Elo, elo, 3, 2, 1, 0, StarTV wita Was. Czy to w Polandzie, czy poza, najważniejszy jest, pamiętajcie, bigos. A co jest ważne w bigosie? Oprócz tego, żeby miał oczywiście grzyby, najważniejsze jeszcze jest, żeby było winiunio. Odrobina wina nigdy nie zaszkodzi. Resztę możemy wypić, trzeba to zamieszać. Czerwone wino, tutaj stosujemy jakieś francuskie, ale najważniejsze, żeby było dobrze zamieszać. Teraz jest wspaniale. Czasem niektórzy dodają nawet troszeczkę z granata soku, tego wywaru takiego. My dzisiaj tego nie dajemy, ponieważ robimy wstęp do, wiadomo, gorączka sobotniej nocy, ostre picie, a wiadomo, że przy piciu wody najlepszy jest bigos staropolski. Elo, elo, 3, 2, 1, 0. Życzę wszystkim smacznego, mówił do Was StarTV. Darek, co tam po podróży? Siema, byku. Smacznego.